Siemano, z tej strony Terror, witam was w kolejnym odcinku z Lola. E, gramy sobie na P B E i jest ze mną White Soldier.
Cześć, jestem przekonany, że mam rynki i masterki po T P.
No. E, gramy sobie na public becie, tak okazyjnie, bo chcę zobaczyć, jak wygląda skin do Katariny. No, smutna buzia, bo nie da się kupić Kitty Cat.
A ja gram Vayne, bo... A ja gram Vayne, bo nie chce mi się grać Queen.
E, gram Vayne, bo lubię akrobatykę. <laughs> Jestem mamą i nie mam skina. No ogólnie na P B musi być skin, bo jak nie ma skina, to jest siara.
Jesteś biedny.
To znaczy, że jak ktoś jest biedny, więc no mamy skina, ja mam wszystkie skiny do Katariny, więc...
Bieda. A jestem arystokratą.
A nie arystokratką?
Nie, ja płci jeszcze nie zmieniłem.
O, pa, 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 patrz, patrz, patrz tą Vayne i tego z Talona. Fajne pingi mają.
Te.
Nie, nie fajnie.
Ile, ile daje, że mi spuściło mod?
Nie no, to ja, ja się chcę... Chyba mam Ezreala po tapę na midzie. Tak myślę, że Ezreal... Deep Terror Trash. Ach. Deep Terror Trash. Później masz e, coś, jakiś Nocturne też jest, nie? Terror coś tam.
O. Frozen Terror chyba Nocturne, nie?
No, coś w tym stylu. Mro mroźny, mroźny Nocturne. No, coś w tym stylu, więc... A jakieś zmiany tu znowu są, czy coś? Bo ja tego nie ogarniam.
Ja też nie. Wiem, że jest nowy skin do Renektona.
No to też wiem.
Jeszcze niedokończony, bo zbugowany. Jak robię skille, to takie dziwne klatki, na, na te, takie dziwne piksele nad nim są.
No, to muszą go skończyć, nie?
Nawet obrazka nie ma.
No, <laughs> zawsze tak jest, nie?
Tak to wygląda.
Jak wchodzi coś nowego.
Playable Katarina.
Czy, czemu ja mam sto dziewięćdziesiąt ping, nie? sto osiemdziesiąt dziewięć. pięć kilosów i patrz, patrz jaki, jaki już ping jest, nie? Co ty robisz?
Tam laską se.
Kto ci pozwolił?
Twój pad.
Aha. <laughs> A tak nie wolno. O, Darius zrobił, nie wiem co.
Nie wziąłem po T D na szczęście.
No, ogólnie tutaj wszystko, tu jest wszystko duże, interfejs mam duży, więc ja tego nie zmieniam, bo mi się nie chce.
Bo tylko frajerzy zmieniają.
No, White ostatnio u mnie był, grał na P B, więc musiałbym... Jezu, jakie to jest duże.
Dobra, trochę zmniejszymy, będzie taki lagus mały. Taki lag. To w ogóle... Hide, hide, coś tam by. Dobra.
I like it.
Myślę, myślę, że nie będzie lagów niczego. I mam przesun... Ej, mam przesunięty czat. Dobra.
Ej, dostałem sześć A P na start, ale jestem fajny, nie?
Ej!
Only fools hesitate.
Co? Co to było? Jaki frajer? Mam S A pod A D na midzie.
Ezreal.
S pod A D.
Niszczymy tą sunię. Jak widać, Polaki z nami grają.
No going back.
Ej, jest realnie, czaisz? Dumburak. Ej, czemu Renekton tu jest? A nie, to Talon. Przecież coś... Aha, no na bank, że...
Never play fair.
Ej, no, co ja mam, double mida, czy co? Znowu strolowate. Trollololo, double mid nie jest zły. Tylko trzeba umieć grać tego double mida. Dobra. Zobaczymy, nie? Kogo na bocie będziecie mieli? Czekaj, co tam na dole będzie? Vayne pewnie.
Keep friends close and enemies guessing.
Patrz, trollololo, double mid. Widzicie dwieście ping, tutaj panuje taka atmosfera dwieście pingu. Ja się już tak przyzwyczaiłem, bo czasami mam tak na normalu, więc... I to tam szczerze różnicy nie, nie robi.
Let the bloodshed begin.
No to tak, aha, widzę takie nożyki świąteczne. Ale, on, ale oni last hitują.
Why? Because I can.
Wow, nie zlast hitowałem, okej. Mhm. To ogólnie ciężko last hity.
I can't wait.
Co, nikogo na bocie nie macie?
Była Vayne, ale uciekła.
Aha. Ale głupota, nie mam double mida.
I've made my choice.
Nie mamy dżungli, nikt mi nie będzie mógł pomóc.
To the point.
No fajny dźwięk jest, jak rzuca tym sztylet. <gasps> Zapomniałem włączyć muzyki.
Intriguing.
Żeby nie było, nie? Muzyka musi być. Nie, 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 strzel, nie strzelajcie we mnie.
No going back.
No co tu dużo mówić, no. Ale mam runy pod A P przynajmniej, nie?
I've made my choice.
Kupiłem sobie runy. S S Mid jak coś. Chyba na bota poszli, chyba, nie wiem.
Keep friends close and Enemies guessing.
Dobra, tal, no, poszedł na Ezreal, poszedł na bota.
Ready for trouble.
Spadaj, dziadu. Czy macie Eza na bocie? No to ja mam Talona. Nice.
An enemy has been slain.
O, to było złe.
Why? Because I can.
Because I can. Co ten teraz pod A D?
Nie wiem.
Nie, pod supa. Tam na, to, na topie solo Z.
Only fools hesitate.
You have slain an enemy.
Nie, nie chcę ginąć, kurwa mać.
You have been slain.
Nie, nienawidzę cię. A Mumu dżungla, ta?
Tak.
No, zapomniałem o nim. Ups, zdarza się, nie? Nie.
On mi trash killa sprzed nosa zabrał.
A mnie zabił Amumu burak. Wyskoczył, mnie zestunował tak akurat pod towerem.
To the point.
Trochę tu tak zmniejszymy ten interfejs, bo pół ekranu, pół ekranu mi zasłania ten interfejs, nie?
An enemy has been slain.
Dobry.
I like it.
Trash to niszczycielska postać.
Wiesz tak?
No, pod A D to na pewno.
Dobra. Już nie będę nic tu kombinował. S S mid.
Never play fair.
Dobra, R. Talon, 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 talon.
Ready for trouble?
No tak, to jest talon.
Keep friends close and enemies.
O kurwa i walą.
No, żebyś wiedział. Hop. Ale serio, tu, tu mi tak nie idą te last hity przez ten ping.
Never play fair.
<laughs> No i coś czuję, że ginę.
Tak.
No come on!
You have been slain.
O, zgiń! Zgiń! O, nienawidzę go. Jeden, dwa, aha, bo padłem, dobra. Ups.
Killing spree.
No, zdarza się. Widzę, witam. Trash morduje, tak? Support. Oh fuck, sorry.
A zabrał mi killa znowu sprzed nosa.
Ja musiałem Talona dostać na midzie z pingiem pięćdziesiąt.
Why? Because I can. No going back.
No, rusz się, kata, rusz, rusz się.
S S dalej. No ma, który ma talon?
Intriguing.
Piąty, o fuck. No, jeszcze S przyszedł, no chyba was jebło, nie?
An enemy has been slain.
Ej, no idź, idźcie stąd, o, ty tam mordujesz, widzę. No możecie sobie stąd iść, nie?
Only fools hesitate.
No super, siedzą mi w dwóch na midzie. No to zajebiście. Mam ulti.
I like it.
Tam ta Vayne popełniła błąd, że podeszła do, ta, do tego, do ściany. Gdyby nie, po, nie, nie podeszła do ściany, to by ten, to by przeżyła. Ale do, do...
O Jezu, talon, przestań.
Unmatched.
To na niej składać pierwsze.
No nie, nie wierzę w to, nie, nie wierzę w to, jak mogłeś.
You have been slain.
Cooldowny głupie, patrzę, Ezreal biegnie. Jaki buc, ale mnie, no masakra, drugi raz na low pojechał, no.
No ja wiem.
I to jest po prostu dwa jeden, ja mam jeden trzy.
Die is cast.
Co zrobisz? Iku.
An enemy has been
Nice.
To the point.
slain.
jeden trzy S. Jestem jeden trzy kata. Ale no te... Ignite'a chyba nie rzuciłem. Też fakt.
Never play fair.
No ma tego silence'a i ten damage głupi. Teraz pewnie przyjdzie z Tiamatem, tłuczek. Cokolwiek.
Ej, pierwszy składać Infinity?
I
No,
Powiedz mi tylko.
favor.
najlepiej. Mam mniejszy level i to ma trzydzieści farmy. Jestem pro talon.
To the point.
Widzę na, na topie. E, set nie padnie, co ty.
An enemy has been slain.
Niby to się przydała jakaś pomoc, nie?
An ally has been slain.
Padaj.
Enemy double kill.
O Jezu. Ezreal ich wymordował, spoko.
I like it.
No patrz. Pół H P z kombo mi się. Jeszcze jedno kombo i padnę szczerze, nie? Nienawidzę go.
Is that fear I smell?
Chodź szybko, szybko wbijaj. O Jezu, Amumu.
Blade.
Enemy killing spree.
No comment, zabiłem, no ale Amumu. On cię rozwali, bo jeszcze miniony.
An ally has been slain.
Nie miałem many, by uciekać.
No. No plus jeszcze miniony, to wiesz. Masakra, nie? dwa cztery, wow. Moje najgorsze staty Katariną. Uuu. Może przez to, że mam Talona na midzie, nie?
Only fools hesitate.
Jeszcze nigdy nie grałem naprzeciwko niego.
Why? Because I can.
No ja muszę gdzieś indziej iść, bo ten Talon mnie denerwuje z tym damage'em. I dosyć dobry ma damage, więc... O, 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 chyba Rengar padnie, co?
No go.
A, Rengar pada. Nie! Talon.
An ally has been slain.
Dobra jest.
You have slain an enemy.
Z zabity. Zabity, zabity Z. Ale Talon ma fraga, nie? Danger, serio? <laughs> Nie, jakbym nie wiedział, ty.
Ready for trouble?
Dobra, chodźcie, to spuszujemy, będzie przynajmniej goldy jakieś.
O, oni puszują mida.
No i co? No to my spuszujemy bota.
Your team has destroyed a turret.
I pójdziemy na mida. Się musi przyciągać do niego, nie? Go, go, Power Ranger, tu, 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 tu.
Keep friends close and enemies guessing.
Your turret has been destroyed.
Skacz. No.
No.
Ej, ty ciul. Nie, chciałem powiedzieć ciulo, ale mówię nie.
Idź sieć.
Nie, nie, nie będę go bluźnił.
To the point.
Dawaj go. Jak mogłeś, nie? Bo zabij go.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
Nie zdążyłem zniknąć.
Padnę.
Shut down.
Ja padnę. Padnę, padnę.
Enemy double kill.
No comment, nie. Aż odjebali manianę teraz. <laughs> Ale co to było? sześć trzy talon, nie? Tak to jest. A zabijam mu. Nie, bo mam cooldowny. Kurde, padam, nie? <laughs> O panie. To było suche. W ogóle nie, nie, nie rozkminiam tego, czemu Darius nie umie rozmawiać z Reala i Zeda, nie? Zed jest słaby, znerfili go.
An ally has been slain.
Znaczy, no nie znerfili go jeszcze, bo nie wiem, czy w ogóle mają go nerfić. Rengar Ninja, patrzcie, Rengar Ninja. Jep. Wow, nie zabił!
An enemy has been slain.
<laughs> Dobra, ale padnie.
I made my
Jaki burak, nie? Jakie on ma itemy, nie? Ten Talon, ja stąd idę.
An ally has been slain.
Ja stąd idę, patrz, patrz na itemy Talona. O panie Boże, Page. E, później ten. Nie zabijesz go.
Only fools Hesitate.
Nad, nadciągam. Po prostu Amumu pewnie przyjdzie, wparuje i no.
To przyjdzie czy wparuje?
No patrz, nie, nie wierzę w to, że przeżył.
Enemy rampage.
Nie, nie, zdąż, nie zdążyłem rzucić Ignite'a nawet.
An enemy has been slain.
Ale mnie ten Amumu irytuje. Aha, tak, Amumu potapę, dobra. <clears throat>
Tul mordę, bo zaraz kozaka na ryju zobaczysz. Ty sobie takie teksty to wiesz, do koleżanek puszczać. Bez sensu się rzucasz, w ogóle harasować nie umiesz Darkiem. Poza tym cały czas pchasz.
Pchasz. A nie czasem, nie czasem przez C H pchasz?
Zostaw go.
No going back.
Kusce słownik.
C. <laughs> A nie sobie? <laughs>
A summoner has disconnected.
O, Vayne wyszła z gry, wow. <clears throat> Odechciało jej się grać, Amumu cztery zero.
Why?
Nienawidzę tej mumii, naprawdę.
Because I can.
Przecież to coś ma taki damage, że to jest masakra, nie?
Let the bloodshed begin.
Co, a, a potrzebujesz pomocy? Przy...
To tu jest dead fucking mumia.
I like it.
Może na krzaczory.
No, serio?
Właśnie o to mi chodziło. Tu jest trzy.
Dobra, nie, no ja tam nawet nie idę, bo ja wiem, że oni tam siedzą.
Never play fair.
An enemy has been slain.
No, Rengar zabił. Talona. Brawo.
Keep friends close and enemies guessing.
A tam Amumu i ten. Jest najgorsze wbić, bo tam Amumu pewnie siedzi, nie? O. Chyba że tam tylko ten siedzi, z, no, Z z tym, no to wow.
Ready for trouble?
W nich to byśmy mogli wjechać jak w masło, nie? Gorzej samomu.
An enemy has been slain. An enemy is unstoppable.
Wow, a mnie to nikt nie pomoże.
An ally has been slain.
Ready for trouble?
You have slain an enemy.
To the point.
Jezu, jaki on damage robi! Tarcza! Tarcza szmato! A, żyję! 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 <laughs> Żyję! I'm alive!
Why? Because I can.
I'm alive! Jak ta mumia bije! Panie Boże, widziałeś kombo mi puścił na twarz i prawie padłem. A tu ulti Eza, nie, w sumie on nie ma ulti. Panie Boże, zawał zgon po prostu na miejscu, nie? Co wy, co wyprawia ta mumia?
No on pod A P, nie?
Co? No, no pod A P, no pary, lajkę ma, e, teraz nie wiem, co on składa, pewnie też coś pod A P. A ten talon, milion potów. Bo zobacz na blue, na blue trzeba zobaczyć. Trzeba zobaczyć na blue.
No going back.
Może robi go, nie wiem. No, już nie ma blue. O panie, padacie.
Without mercy.
Ja zamorduję was wszystkich. A i mumia, nie ma mumii.
Only fools hesitate.
Wyspierdalaj w ogóle, nie.
I like.
O, no za co? Przecież nawet ich nie, nie uderzyłem, nie?
Your team has destroyed a turret.
Zabić ich.
I've made my choice.
Zabić Eza. Rzuciłem w niego sztyletem, no comment.
An enemy has been slain.
Moje kile.
Never.
Double kill.
No na bank, ej, na bank, nie wierzę w to, nie? Po prostu to nie wierzę, że ty to zabrałeś. To teraz zgiń, szmato.
Killing spree. Enemy triple kill.
Ja w to nie wierzę w to, że wszystko zabrałeś, nie? Ja tam robię flesza, rzucam się za tym Ezem, a ten sobie tylko strzela, nie? Jaki burak. Nienawidzę cię. Burak jesteś, z czego zacieszasz, buraku? A Rengar ciota robi backdoora na bocie, nie?
Only fools hesitate.
Jaki z ciebie cwel, nie? Masz siedem pięć, ja mam siedem cztery. Dobra, cztery siedem. Gdyby poukładać, to w sumie mam siedem cztery też, nie?
No going back.
<laughs> Nie. Ja się burak, nie? Ja się rzucam, a ten sobie po podbiera fragi, no.
Tak ja pierwszego nie chciałem słyszeć, to ona sama podbiegła i zrobiła.
No ta, jasne. Mów, mów tak dalej.
Nie no, serio. Sama podbiegła i strzeliła. A później to...
A, teraz tak się mówi, no.
A później to już było jak z proces, stary.
No, no.
Jeden za drugim.
Spuszuję mida. Może. Por.
Por. To pora chcesz?
Jaki por?
Nie wiem.
No spadaj Z ode mnie i oni mnie wszyscy po prostu biją mnie, oni mnie nie lubią.
No por, nie?
Chodźmy im tam pomóc, patrz.
Why? Because I can.
No nie, chciałem tylko... Nie, tylko nie Amumu, nie! Nie! Precz.
In
Ja, ja nie chcę, ja się tam nie wbijam.
die love.
You have slain an enemy. Enemy is legendary.
Wiesz, że ja w to nie wierzę, że ja im damage'u nie robię.
Ja im, ja im zostawiłem tego Amumu już.
Zabiłem Eza chyba tylko, nie? Chyba, no nie wiem.
Your team has destroyed a turret.
Dawaj, dalej puszujemy.
Blood for nothing.
Nie, za co? Dobre ulti jest.
Your team has destroyed a turret.
Friends close and
Dwa towery spuszowane, nice. <clears throat> No, no tak, S, który składa jako pierwszy Infinity. Nie, nie fajnie.
ready for trouble.
Teraz ja nie wiem, co składać, czy ja mam survival składać, czy co. Już po prostu nie wiem, nie. Ja chcę jakiś damage robić. Jednocześnie nie być papier dobry, lajkę składam. Co mi tam?
Never play fair.
A co mi tam? A ten Ezreal taki jakiś dziwny. S pod Infinity, nie, nie, nie. Yeah, stu like a boss. A co, co ukradł?
I made my choice.
<laughs> Więc co, nie gram Igno. Za wolne paluszki, ha ha ha, za reda.
To the point.
O Jezu.
Oni są premade.
No ja wiem, że są pre-made, nie? Ja mam bekę z nich po prostu, nie?
I like
Dwóch kretynów, którzy się sprzeczają.
Daj, wszystko wyciągnij mnie.
You have slain an enemy.
Fuck, ja zabiłem.
ladies.
Uhu.
Never play fair.
Yeah, bitches. No, tam jest Mumu, no. Patrz, on was, on was będzie teraz mordował, patrz.
Why? Because I
On cię zamorduje. Dawaj, dawaj, tepaj się.
An enemy has been slain.
Yeah, dobrze, nice. O to chodziło. Rengar, ty klocku, nie rób backdoora. Patrz, patrz jaki backdoorowiec z niego, on się uparł na tego bota, nie?
Ej, ja już, ja już nie mówię, który, który cymbał mówił, że nie będziemy mieli tego.
Czego?
To mnie zabije.
No prawie cię zabił, no. Ulti Eza nie doleciało.
keep friends close.
Tak, tak, tak.
<laughs> No serio.
Guessing.
O, o, czekaj, czekaj, nie, nie, trash, trash, czekaj, trash, czekaj. Trash, co ty robisz? K S, K S.
My
Killing spree.
Widziałeś, jaki piękny K, znaczy to, to dobiłem, no. I tak, i tak już w sumie by uciekł. siedem siedem siedem, znak Boga, kurde.
Let's dance.
Nie. Bóg żyje. <laughs>
Pierdolony ty.
Co?
Pierdolony ty.
Nie, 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 tylko nie Amumu. Nie, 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 nie. Odczep się, mumio, ode mnie. Chodź tutaj. O, super, sobie na topie siedzisz, nie? Ej, ej, widzisz ten też taki dziwny znak na baronie, taki szarą kropkę?
W farmie. A wiesz, że tak?
Ready for trouble?
Co to jest? Co to za, co to za błąd?
Nie wiem.
siedem siedem siedem, no nieźle. Na początku może po dupie dostawałem, no ale teraz się odegram.
I can't wait.
Wiesz, że mamy taką samą farmę?
Co?
Wiesz, że mamy taką samą farmę?
No bo ja na początku nie mogłem farmić, tak? Bo miałem dwóch na midzie. Plus jeszcze Talon mnie ciągle zabijał. Chyba z trzy razy pod rząd mnie zabił. Nie, dwa razy mnie zabił i na low H P uciekł.
No going back.
Ja, ja jak wcześniej wspominałem, nie potrafię farmić na P B.
Czemu? Na P B się właśnie... Znaczy no na normalnym się lepiej farmi, tak? A tutaj wiesz, trzeba wyczu- z wyczuciem.
I've made
Nie idź, nie idź, nie idź.
No muszę, muszę.
Zabrać się.
Team fight! Cofam. <laughs> Nie widziałem.
Let the bloodshed begin.
Dawaj tego. Ej, ku-, jak złożysz fantomy, złóż ten item, ten, ten, te ostrze czegoś tam. Blade of the King Runi. Nie, wyjdź. Wow, on cię w ogóle... Ej, on, on na fokus na tobie, bij Eza.
Killing spree.
Dawaj, morduj tą Vayne. Dawaj, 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 dawaj. White, White Soldier, kieruje grę. White kieruje grę.
Enemy has been slain.
<laughs> White kieruje grę.
No going back.
Czy ten Amumu zdziwił? <laughs> Że multa i mu zniknąłem sprzed oczu. A on tak, what the?
White kieruje grę, omg. Święto.
Why?
Ty mi kierujesz grę.
Because I can.
Jak to jest możliwe?
W tym kraju wszystko jest możliwe.
To jest P B. Padasz.
An ally has been slain.
Tower czy nie? <laughs> Ten flash w tą ścianę, dobre.
An enemy has been slain.
<laughs> To było dobre, to ci wyszło. Flash w ścianę, nie ma tak zrobić flash. Jeb, i tu było takie, to, tak słychać, jak bańką zaryłeś.
Ale kto?
Team has destroyed a turret.
Ale kto?
No ty.
Nie, ja mam flasha cały czas.
To kto się sflashował w ścianę?
Yy, ten Zedo chyba.
Serio?
Chyba próbował uciec, ale nie jestem pewny.
I co, jak w ogóle jaka gonitwa, patrz.
I've made my choice.
Tak nas nie dogonia, nas nie dogonia, dawajcie. To było dobre.
Only fools hesitate.
No czym?
Rampage.
No widziałeś, powstrzymał mnie od wzięcia fraga. <laughs> Omg. Jaki burak. Zabić tą mumię. Dawaj, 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 chodź, chodź, szybko, szybko.
Ready for trouble?
Trzeba, trzeba ją zabić. Dobre to było, flash. Cześć, what's up, bitch?
Myślałem, wszyscy stoją, nie?
No, G G. Co to ma być?
Chciałem jeszcze trochę pokierować.
No, więc to by było na tyle. E, no i co? Kierował grę White Soldier.
Cześć.
No, więc trzymajcie się ciepło, cześć i do kolejnego odcinka. Na razie.